Życie bez wiewiórek jest jak życie bez alkoholu. Nigdy nie zaznałem.
Eee, chodź tutaj.
Idę wrzucać rzeczy do jeziora, <laughs> jak prawdziwy Polak. Jeszcze nie startuj, muszę się napić energetyka.
Siemanko.
Siemanko.
Siemanko, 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 siemanko.
Znaczy, mogliby coś więcej zrobić, a nie cały czas praktycznie to samo.
Proszę Państwa.
Oj. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny.
dziesięć, dziesięć, siedem, dwa, jedenaście.
Uhuhu, ależ tu świeci. Ile? Wow, ja z tego mogę zrobić niesamowitą strzałę.
Wow, naprawdę chyba jest niesamowite.
<laughs> O mnie.
Ej, one już się roz-, rozdzieliły. Jeden jest na tobie, drugi na mnie.
O, nie, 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 nic bardziej mylnego, dwa są na tobie.
Bo...
To jest to, że ja nie mogę za daleko od niego odlecieć, bo... Bo nie.
Oj. Nie wiem nawet. A, fireballem dostałem. Jak on cię bardzo, <laughs> jak on cię bardzo ciacha.
<laughs> Tak bardzo ciacha. No żeż kurwa, teraz te płomyczki są najlepsze na świecie.
Ale się spierdziela.
Kocham te płomyczki. Opa!
Tepaj się tu.
Żartowałem, już jestem. O kurwa. Nie klikać W, nie klikać W.
Oj.
Oj, żegnam. E, e, moście, zostaw mnie. Ona, ona robi te mosty.
Nie.
O, okej, okay, nieważne.
Co to? Co to jest mościaszeki?
Możliwe, może to jest mości Plantera.
Może to jest... O...
<laughs> O Jezu.
Jest na mnie sfokusowane?
Nie, skądże? Po prostu za tobą leci i cię napierdala.
To ja się z nią ganiam, a ty nie strzela. <laughs> Świetnie.
Nie, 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 nie.
A tutaj poszedł.
Siemano. O kurwa, kliknąłem W. Nie, ja wypierdalam Gravity Potion, bo wyjebałem się przez to właśnie.
Nie ma pielęgniarki. Wiesz?
Tepaj się, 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 tepaj, tepaj, tepaj.
Świetnie.
Możesz lecieć się uleczyć. Jest to zalecane.
Nie zdążyłem.
No właśnie widziałem. Nawet nie wiem, z czego mam dasha tak w sumie. Ale jak mam, to będę teraz nieśmiertelny. Oj, prawie się wyjebałem z... <laughs> No właśnie tak. Teraz nie mogę na przykład zdaszować. No.
dziesięć sekund. Masz cooldown na dasz.
Ale nie aż taki.
pięć sekund. Po prostu przeżyj. <laughs> Po prostu przeżyj.
Oczywiście!
Skakuję prosto w nią.
Miałeś zrobić dokładnie na odwrót.
Zrobić dokładnie jedną rzecz, kurwa. Instrukcje były niejasne, nasrałem do pisuaru. Hmm. Niesamowite rzeczy Minecraft.
Idę się zapytać.
Nie! O, ja w... Na dobry początek wszedłem sobie w pocisk.
Psocik. O.
Psocik. Jezu.
pięć sekund.
O, mam jej nogi, ona nawet ręce, ona nawet nie ma rąk.
Sekundy.
Ej, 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 ej. Śpiesz się powoli.
Sam raz.
Idealnie!
Wygląda z tego projektu tylu kłamców.
Dobra, już tego fajta mam w małym paluszku. Chodź, nie ten przycisk.
Nie ten paluszek.
Nie ten paluszek. <laughs>
Koniec, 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 koniec.
Jakie, ja kiedy koniec?